W tym miejscu było ograniczenie prędkości do dziewięćdziesięciu, ale zmniejszono dopuszczalną prędkość do siedemdziesięciu. Dlaczego? Było tu niebezpiecznie? Może hałas? Nic z tych rzeczy. Po prostu za tym znakiem mamy linię przerywaną krótką, a stosuje się na drogach o dopuszczalnej prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Trzeba było coś z tym zrobić. No i dostosowano prędkość do oznakowania poziomego, czyli zmniejszono ją do siedemdziesięciu. Tak wynika z projektu. Projektowane ograniczenie ma związek z dostosowaniem dopuszczalnej prędkości do istniejącego w terenie oznakowania poziomego.
To jest jakieś kur... nieporozumienie.
Przemalowanie na linię przerywaną długą pewnie dużo by kosztowało. dwadzieścia mniej ratuje budżet. Dziękuję Lublinowi za dobitny przykład tego, jak ustala się ograniczenia prędkości i jaki mają one sens. A już niedługo pełna relacja z Alei Solidarności w Lublinie.